Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy zrobić za pomocą tej customowej kontrolki do dat filtrowanie przez zakres dat. Już Ci pokazuję. Weźmy sobie na początku, zróbmy nowy typ danych, jakiś na przykład test. Ten nasz typ będzie miał jakąś datę, date, typu date, OK, create, tworzymy go sobie. Wrzucimy sobie troszeczkę danych do naszej bazy danych, więc damy sobie jakiś przycisk, który zrobi nam add workflow i zrobimy sobie create a new thing. Powrzucamy trochę testów, no i tutaj musimy tą naszą datę jakoś poustawiać. Możemy się pobawić jakimś e, daj mi current date time, add, może dodamy sobie jakieś dni do tego, żeby coś tutaj było różne i następnie weźmy sobie, szukajmy sobie może jakiegoś losowego e, czegoś, żebyśmy mieli jakąś taką przesunięcie, więc weźmy sobie calculate formula, weźmy sobie mm, random string, ale my tutaj weźmiemy sobie po prostu liczbę, a niech będzie na przykład o długości dwa i weźmiemy sobie same liczby, OK, close, no i tutaj do liczb sobie to przekonwertujmy, czyli converted to number, czyli zrobimy sobie przesunięcie naszej obecnej daty o ileś dni do przodu. No tak naprawdę do przodu nam tutaj zadziała. Po tym wszystkim jeszcze weźmy sobie repeating group i w naszej liście, liście, liście wyświetlimy sobie te nasze dane. Więc weźmy sobie data, bierzemy test, szukamy do search for, szukamy wszystkich naszych danych z testu. Tutaj bez ograniczeń zmienimy jeszcze layout naszej strony na column. Więc weźmy column, aby układało się wszystko od góry do dołu i tutaj fill height to content niech będzie OK. W porządku. Wyświetlimy sobie jeszcze tutaj tekst z tą naszą datą, żebyśmy wiedzieli, jaką mamy datę, abyśmy potem mieli łatwiej sobie to wszystko jakby wyświetlać. Więc mamy date. OK. Zróbmy sobie, może zmienimy sobie nazwę tego preview i zobaczmy, jak działa nasza aplikacja. Na początku po prostu robimy sobie nowe dane, żeby nam się coś w naszej liście wyświetlało. New. No i zobaczcie, mamy dwudziestego trzeciego stycznia, mamy tutaj trzynastego listopada, więc pogenerowaliśmy sobie troszeczkę różnych dat. Mamy jakąś siedemnastą trzydzieści, siedemnastą trzydzieści jeden, więc zawsze godzina jest taka sama. No i cóż, teraz weźmiemy sobie nasze inputy, więc możemy sobie po pierwsze datetime picker jeden, to będzie from i możemy zmienić sobie format naszych dat. Na przykład tutaj mamy e, tego typu, to co sobie wolimy. Możemy wziąć coś takiego, to jest piętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego i następnie zduplikujemy sobie to i wrzucimy sobie jeszcze tu, czyli od do. No i co potrzebujemy zrobić? Pójść do naszej repeating group i ustawić sobie, tylko zobaczmy jeszcze tutaj, wybieramy sobie datę, a nie datetime, bo nas interesuje tylko data. Wracamy sobie tutaj, search for i dodajemy nasze ograniczenia. Więc szukamy takich testów, które są większe, których data jest większa niż i tutaj bierzemy sobie from.
From. No i teraz zależy od nas, jak chcemy, żeby to nam się wyświetlało, czyli jeżeli chcemy, żeby jak from ustawimy sobie naszą datę, na przykład pierwszego stycznia, to czy chcemy, żeby pierwszego stycznia nam się wyświetlało? Jeśli tak, no to musimy sobie tutaj zrobić większe równe oraz zmienić sobie jeszcze tutaj tego liczby, albo tak naprawdę sobie zrzucić to, albo bardziej e, zaokrąglić to do pełnych dni, albo dokładnie do daty. Więc bierzemy sobie zaokrąglenie do daty, bo ja jak ustawiam sobie tutaj pierwszego stycznia, odświeżmy sobie teraz jeszcze naszą aplikację, jak ustawiam sobie pokaż mi od pierwszego stycznia, to pierwszego stycznia chciałbym zobaczyć. No i tak samo w drugą stronę, czyli jeżeli znowu mam sobie naszą datę i ustawię sobie na przykład dwunastego grudnia, to ja bym chciał jeszcze dwunastego grudnia zobaczyć, ale trzynastego grudnia już nie. Więc bierzemy sobie datetime to, znowu wartość, zaokrąglimy sobie rounded to down to date, OK, close i dodam sobie jeden dzień do tego, jeden, po to, żebyśmy, jak wybiorę sobie tutaj dwunastego grudnia, to on mi zaokrągli to do dwunastego grudnia zero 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 zero, czyli zerowa godzina i zero minut i dodam sobie do tego jeden dzień, więc on mi zaokrągli to do trzynastego dnia, do tak naprawdę północy, ale małe prawdopodobieństwo jest, że będzie taki przypadek, kiedy właśnie tamtą datę mi znajdzie. No możemy sobie jeszcze do tego dodać sobie, a dokładniej to odjąć na przykład jedną sekundę. Minus jeden, tak naprawdę będziemy mieli tutaj dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć sekund z trzynastego grudnia, jeżeli trzynastego grudnia na naszym datetime pickerze wybraliśmy. No zróbmy sobie test naszego rozwiązania. Tutaj jeszcze możemy sobie ignorować puste e, constrainty. To sprawia, że jak ja nic nie wybiorę w tych moich datetime pickerach, to po prostu wyświetli mi wszystko z naszej bazy danych. Odświeżmy, zobaczmy, mamy wszystko, więc wybierzmy sobie dwudziestego trzeciego stycznia tu mam, więc zobaczmy sobie wszystko po dwudziestego trzeciego stycznia, włącznie z dwudziestym trzecim stycznia. Sprawdzimy też, czy gdzieś nie zrobiłem jakiegoś błędu. Mamy dwudziestego trzeciego stycznia, znalazło mi. No i tutaj mam trzydziesty pierwszy, trzydziesty pierwszy, dwudziesty piąty, dwudziesty piąty. Super, nie mamy żadnego listopada tak jak wcześniej. Więc zobaczmy sobie teraz ograniczenie w drugą stronę. szóstego grudnia, no, szóstego lutego, przepraszam, znowu wszystko mi się wyświetla, ale zobaczmy teraz na przykład dwudziesty piąty, czy z dwudziestego piątego stycznia mi się wyświetli, ja go sobie tutaj zaznaczę. No i mam dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty, dwudziesty piąty, a nie wyświetliło mi na przykład trzydziestego pierwszego jest. Tak możemy właśnie robić sobie ograniczenie za pomocą dat. No, ta kontrolka niestety nie pozwala nam wybrać takiego zakresu, jak czasem jesteśmy przyzwyczajeni, że klikamy sobie trzynasty przed stycznia i później klikamy dwudziesty trzeci i mamy zakres dat. Takie kontrolki, jeżeli chcemy znaleźć, no to musimy użyć sobie pluginów, ale jeżeli nie potrzebujemy aż tak zaawansowanych opcji, tylko ta też nam wystarcza, to po prostu w taki sposób możemy robić sobie filtrowanie naszych danych.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka i o bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka i o, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka i o od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka i o oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!